Hej, M J, co tam? Wszystko gra?
Wszystko okej. Przeszukuję archiwum Oscorp.
Bez gadania.
Wiem, że to odczyte, ale pamiętasz, jak pojechaliśmy z Harrym na Staten Island?
Żeby znaleźć najlepszą pizzę w mieście? Jasne. Dziesięciogodzinna odyseja za spaloną grzanką z zimnym serem. Jak mógłbym zapomnieć?
Grzebanie w starych papierach przypomniało mi o tym dniu. Harry był taki podekscytowany podróżą promem. Wtedy wszystko było dużo prostsze. Nie mieliśmy pracy. Nie musieliśmy walczyć z superłotrami. Mogliśmy poświęcić cały dzień na szukanie kiepskiej pizzy. Teraz boję się, że jak utnę sobie drzemkę, świat się zawali.
Ta, to dorosłe życie jest ciężkie. Ale to wszystko po to, żeby dzisiejsze dzieciaki mogły przeżywać własne przygody na Staten Island. Bezpiecznie. Taki krąg życia.
Krąg kiepskiej pizzy. <laughs> Masz rację. Od razu mi lepiej. Dzięki, Pete.
Do wszystkich. Uzbrojeni sprawcy atakują wóz policyjny.
Jest zbiornik, ale nie ma śladu skorpiona. Lepiej przyjrzę się bliżej. Gdzie bym był, gdybym był najemnikiem przebranym za skorpiona?
Za tobą! Chętnie bym już to skończył. Jednak Octavius płaci, a on chce cię torturować. Co pochwala.
Cholera! Co on mi wstrzyknął? Wow! Co do... Czy to może trucizny? Jak to? To nie jest prawda. To pewnie trucizna. Ale nie mogę ryzykować. Muszę się dostać wyżej i sprawdzić, co dokładnie mi wstrzyknął. Dobra, tu przez chwilę będę bezpieczny. Muszę zbadać tę neurotoksynę, żeby stworzyć odtrutkę. Skorpion podrasował swój jad.
Halucynogenna neurotoksyna. Mój mózg będzie tworzył koszmary, a ciało w nie uwierzy. Muszę się pośpieszyć z tą odtrutką. Muszę zdobyć najpierw naturalny steryd. Najlepiej sprawdzi się ekstrakt z rośliny Eclipta alba. Niedaleko jest szklarnia E S U. Obym trafił w sezon. Jest szklarnia! Eclipta alba powinna być w szklarni. Tam jest! Gdzie ona jest? To jest prawdziwe? Czy mi się przywidziało?
Może i jedno, i drugie.
Doktorze?
Halucynacje po prostu przybierają na sile. Dasz sobie radę.
Doktorze? Brzmi pan...
Jak brzmiałem, zanim interfejs neuronowy wpłynął na mój mózg? Te obsesje zawsze we mnie były, ale dopiero interfejs pozwolił mi je zaakceptować.
Odwrócę to. Pomogę panu. Jakoś to zrobię.
A, Peter. Zawsze gotów wziąć na siebie odpowiedzialność za sprawy beznadziejne. Nawet nie wiesz, ile razy twój nieskończony optymizm pomógł mi przetrwać, gdy sprawy wyglądały niewesoło. Będę szczerze tęsknił za naszą współpracą.
Przepraszam, doktorze. Przepraszam.
Tak, tak, przepraszasz, ale sam to zrobiłeś. Aż zaczynam się zastanawiać, jakie masz priorytety. Skoro byłem dla ciebie tak ważny, dlaczego pozwoliłeś mi się zniszczyć?
Pomogę panu. To sieć neuronowa oddziałuje na pański mózg.
Ta sama sieć, którą pomogłeś stworzyć? Prawda jest taka, że to ty mnie stworzyłeś. Bez twojej pomocy nie zrobiłbym tych wszystkich strasznych rzeczy.
Powinienem był dostrzec, co się z panem dzieje. Jest Eclipta alba.
Roślina da mi trochę czasu, ale potrzebna jest surowica, żeby sporządzić skuteczną odtrutkę. W jednej ze stacji badawczych Harry'ego wytwarzano syntetyczną atropinę. Muszę się tam dostać. Olbrzymie ogony skorpionów. Pięknie. Dzięki mózgu.
Jak się czujesz, pajączku? Ogarnia ci dzika panika?
Skorpion? Skąd masz ten numer?
Zawsze zadajesz najmniej ciekawe pytania. Nie chodzi o to, skąd mam numer, ale czy w ogóle dzwonię. Może stanowi rozpaczliwy krzyk twojego umierającego mózgu.
Prawdziwy czy nie? Jak dojdę do siebie, dorwę cię, Mac.
<laughs> Wielkie słowa małego robaczka. Baw się dobrze, goniąc białe myszki.
Jest stacja badawcza. Potrzebuję atropiny. Muszę się dostać do stacji. Jest i atropina. Atropina zniknęła. Tylko nie to.
Spóźniłeś się, tak jak za późno ruszyłeś mi na pomoc.
Nie jesteś doktorem!
Ależ jestem! Tym, którego społeczeństwo postanowiło odrzucić. Tym, którego w sobie dławiłem. Ale ty pomogłeś mi zerwać ten łańcuch.
Przepraszam. Znajdę sposób, żeby panu pomóc. Przyrzekam.
Przestań się okłamywać! Nigdy nikomu nie pomogłeś! Trucizna nie jest w tobie! Ty nią jesteś! Każdy, kogo dotkniesz, cierpi!
Niech pan nie ucieka! Proszę!
Niczego od ciebie nie chcę!
Jesteś zerem! W życiu, w miłości, w karierze. Przynosisz tylko cierpienie!
Nie, przestań! Nie zostawię cię tak! Proszę, porozmawiaj ze mną! Mogę ci pomóc!
Żebyś próbował mnie ograniczać, jak wszyscy inni? Stłamsić mnie? Nie! Mój geniusz potrzebuje wolności, by rozbłysnąć. Widziałem cię, Peter. Robiłeś notatki, kradłeś moje pomysły, jak nędzny szczur. I pomyśleć, że miałem cię za przyjaciela.
Jestem twoim przyjacielem, Otto! Zawsze cię wspierałem i nadal będę!
Wspierałeś mnie, sprzedając moje pomysły Normanowi, sabotując mnie. Nie myśl, że byłem ślepy. Nie myśl, że nie wiedziałem.
Proszę, doktorze, błagam! Jest atropina. Mam atropinę. Teraz trzeba tylko sporządzić odtrutkę. Chyba muszę wrócić do laboratorium.
Wciąż z nami?
Już prawie wyleczony. Wybacz, psuję ci plany.
O, pajączku, nie martw się. Przed tobą mnóstwo niespodzianek. Wkrótce znów się zobaczymy.
Masz to jak w banku. Wolę nie wiedzieć, co Freud by o tym gdybał. Udało się jakoś. Ale mam coraz mniej czasu. Muszę sporządzić odtrutkę. Wreszcie. Prawdziwe laboratorium. Koniec halucynacji.
Ale skąd? Jesteś teraz w moim królestwie. Jesteś taki jak Osborn. Żerujesz na moim geniuszu. To wszystko twoja wina!
Myślałeś, że zapomniałem o tobie?
Skorpion, jesteś prawdziwy?
Nie ruszaj się, zobaczysz.
Teraz mam szansę. Kolejna halucynacja. Przynajmniej ten miał wrażliwą szczękę.
Nie będzie tak łatwo.
Właśnie, że tak! Teraz wiem, że to trucizna, która ma mnie rozproszyć. Dawaj! Jeden z głowy!
Jesteś zerem. Nigdy nie będziesz nikim innym.
Nie mogę dać się podejść.
Bez ciebie świat byłby lepszym miejscem. Dobrze o tym wiesz.
Muszę się go pozbyć i skupić na robocie.
Ładny bohater. Każdy, kogo spotykasz, cierpi.
To jak walka z trollami internetowymi. Jeden znika, bo ja mam go!
Gdybym był twoim wujkiem, też chętnie wziąłbym na siebie kulkę.
Mój wewnętrzny głos zrobił się strasznie wyszczekany. Nieźle. Jeszcze tylko kilku.
Zauważyłeś, że Mary Jane lepiej sobie radzi, gdy nie ma cię w pobliżu. Pomyśl o tym.
Kolejny z głowy.
Przez ciebie zginął Jeff Davis. Zniszczyłeś całą jego rodzinę.
Zaczynam czuć się winny. Jeszcze jeden! Mam nadzieję, że to już koniec. Ledwie stoję na nogach. Jest sprzęt, którego mi potrzeba. Wreszcie! Mam już coraz mniej czasu. Chyba się udało. Gdzie jest mój kostium? Chyba za daleko posunąłem się z tym odkażaniem. Chyba lepiej się ubiorę. Tak lepiej. Zapomnijmy, że to miało miejsce.
Mam stąd tyle świetnych wspomnień, ale wszystko stracone. Uff, wciąż jestem zamulony. Muszę wypocić resztki tej trucizny, zanim zajmę się kolejnymi łotrami. Dobry moment na patrol.